Takie rzeczy tylko w R M F Maxxx.
Wstawaj, nie udawaj.
W R M F Maxxx.
Taki Stefan Puf, Puf, Puf i sexual vibe.
O,
Bo...
teraz będą bardzo seksualne. Zapnijcie pasy, usiądźcie wygodnie.
Bo jest Budzilla i jest z nami, tylko jeszcze nie, nie wiemy kto, no.
Oj, cześć! Kurde, sykię na was telefon. Łukasz mam na imię, cześć.
Łukaszku, kochany, kogo budzimy, powiedz.
Dominika, Dominika dostała się do programu Projekt Lady i dzisiaj mają przyjechać, jakieś tam zdjęcia z nią takie robić i przedwstęp o godzinie dziesiątej.
O, super. A, bardzo... Ba... Ale czujesz, że Dominika się nadaje do takiej metamorfozy, tak, tak z takiej
Dobra, spoko.
Znaczy się ogólnie
niegrzecznej dziewczynki na grzeczną?
Dominika jest bardzo grzeczną dziewczynką, właśnie nie wiem, czemu się dostała tam.
No, przekonajmy się.
Halo?
Halo, dzień dobry pani Dominiko, witam serdecznie. Janko, Telewizja T V N. Witam. Tutaj mamy z panią dzisiaj umówione wstępne przesłuchanie w sprawie programu tej Projekt Lady.
E, tak, tak, tak.
Wie pani co, bo jakby mamy pewne wątpliwości. Mamy pewien kłopot z panią. Wie pani, mamy pewien kłopot z panią. Otóż z tego zgłoszenia y, do końca nie wynika, wie pani, że pani jest wystarczająco niegrzeczna, by wziąć udział w tym programie. Zróbmy taką próbę. Wie pani, wyobraźmy sobie, że y, y, jesteśmy w jakimś patologicznym związku. Głęboka patologia. Wie pani, y, pani jest moją partnerką, ja wracam z pracy do domu. I proszę mnie tak przywitać, wie pani, żebym ja wiedział, że my mamy co robić z panią w projekcie Lady. Ja wracam do domu, załóżmy, miałem być godzinę wcześniej, przychodzę godzinę później. Pani czeka, ziemniaki rozgotowane, kotlet przypalony, jest pani w nerwach.
Aha, ja mam teraz panu awanturę zrobić.
No bardzo proszę, wie pani, no tak.
Znaczy, wie, ja, ja, wie pan, co, ja bym chciała sobie zadrzeć, ale moja współlokatorka śpi.
Wie pani, nie, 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 tu, tu, nawet nie tu nawet nie chodzi o to, by na mnie nakrzyczeć.
Po drugiej.
Wie pani, krzyczenie zostawmy krzykaczom. To jest Projekt Lady. Tu musi być wysoki współczynnik zła, takiego, wie pani, które my możemy z pomocą psychologów, z ekspertów od savoir vivre z pani wyciągnąć, wyplenić, wyrwać, by tego nie było.
Aha. O Jezu. E, matko.
To ja jeszcze raz wejdę. No w telewizji mówi, mówimy na to, mów mi teraz brzydkie słowa. Po prostu.
Dobra.
Ja, wcho- ja, ja wchodzę, ja wchodzę, jestem spóźniony. Dzień dobry, kochanie.
No co ty k***a, pojebało ci? Ile, o której godzinie miałeś wrócić?
To jest tylko godzinka, no przecież korki są na mieście.
Nie interesuje, nie interesuje mnie to.
Dominik,
Miałeś być k***a, godzinę później, a wracasz k***a, po.
dlaczego mnie tak nazywasz? Gdzie nasza miłość? Przecież codziennie rano przygotowuję dla ciebie kanapki.
Ach, nie, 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 nie mam tekstu nawet na to.
Rozumiem, że kanapki powodują, że mięknie nawet najtwardsze serce.
Nie, ja po prostu nie, nie, <laughs> nie jestem romantyczką, więc tak jakoś nawet nie wiem, jak na to odpowiedzieć.
Zupełnie nie było tego słychać, Dominika. Ja myślę, ja myślę, że zarówno Łukasz, jak i wszyscy słuchacze Radia R M F Maxxx myślą, że się nadajesz, że, be, że będzie coś ciebie w tym projekcie Lady wyciągać.
Będzie z ciebie niegrzeczna Dominika, cześć!
Cześć Dominika!
Jezu. <laughs>
Wstawaj!
Słuchaj, no Jezu, jak trwoga to do Boga, a tak to...
O nie.
Łukasz, Łukasz, powiedz teraz Dominice dzień dobry, czy to tam chciałeś powiedzieć, no?
Cześć Dominika, dzień dobry, wstawaj!
Zabiję cię.
Nie będę się nigdy spóźniał. Ej, dzięki bardzo, dzięki bardzo, chłopaki, na razie.
Będziemy oglądać, cześć!
Hity na maksa.